Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, zgubiłem moje super opaski na ręce, na rękę właściwie. Ale no nic, poradzimy sobie. Moi drodzy, mam dla was no deck wyjątkowy. Widzieliście już pewnie w tytule filmu. Znowu równoległe linie czasowe, moi drodzy, no bo rewelacyjne win ratio. Szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem, jak to może się tak dalej dobrze sprawdzać, bo no wystarczyłoby narzucić dobre tempo agro, dać jakąś noksjańską tutaj, noksjański zapał rzecz jasna. I widzowie, no i finisze w postaci szóstki wydaje mi się, że pozamiatane. Ale z drugiej strony, jak zobaczycie ten deck, no to on ma tutaj do zaoferowania jeszcze zaklęcia. No i wydaje mi się, że tutaj te zaklęcia są kluczowe, bo my zagramy, moi drodzy, to wszystko z Bandle City. A Bandle City jest kilka bardzo fajnych kart, możecie mi zaufać. Także słuchajcie, nie mamy tu nawet Wiktora. No ale w sumie wcale się nie dziwię, ale można byłoby, jeżeli jesteście zainteresowani, takie deki już były, to tam śledźcie, prawda, gdzieś tam linki, bo na pewno coś się pojawi, bo tak jak mówię, kiedyś taką wersję grałem, ale z Wiktorem, bo ona była już bardzo dobra jakiś czas temu, tylko teraz ludzie do niej po prostu wrócili. Prezentacja talii. Moi drodzy, tak to się prezentuje. Zobaczmy najpierw statystyki. No wygląda to ciekawie. Dlaczego ciekawie? No bo tu jest faktycznie dużo tanich jednostek, więc można narzucić szybko tempo. Mamy troszeczkę zaklęć, no 14, 12 to jest taki standardzik. Jeżeli jest powyżej 14, to zazwyczaj oznacza to, że mamy do czynienia z jakimiś kombosami właśnie pod zaklęcia. Natomiast jeżeli mamy mniej niż 12, to jestem skłonny powiedzieć, że mamy do czynienia z agrodekami. Oczywiście są pewne reguły, pewne wyjątki, ale no słuchajcie, tak mniej więcej to wygląda. Powiedziałem wam, że gramy oczywiście pod zaklęcie za 2 punkty. Ostatnio też wam go pokazywałem, bo ono jest przepotężne. Pomimo nerfa, ludzie na to zaklęcie wciąż narzekają. Słuchajcie, no widzę na Twitterze, no gdyby mogli, to prawdopodobnie wyszliby na ulicę z widłami i pochodniami. Jeżeli chodzi o mnie, to wydaje mi się, że to zależy, bo pamiętajcie, że to troszeczkę tempa jednak leci, nie? Musicie, słuchajcie, moi drodzy, tutaj jakoś ten deck rozkręcić, a naprawdę, uwierzcie mi, jak ktoś ci narzuci szybkie tempo w early, to macie problem. I teraz bardzo ważna sprawa. Każda, wydaje mi się, tak mi się wydaje, zaraz to się przekonamy, że każda jednostka w tym decku ma ten efekt, żeby doskonale wpisać się w dwójkę. Robimy karcioszkę, znaczy robimy. Dobieramy karcioszkę i odrzucamy karcioszkę. Tworzymy karcioszkę. Tworzymy karcioszkę. Tworzymy karcioszkę. <laughs> Wyposażenie, zestrojenie, pamiętajcie, że działa. Dobieramy zaklęcie, robimy sobie kopię, tylko nie wiadomo, czy dobierzemy, bo musi być na wierzchu. Wyposażenie, możecie wybrać także cel. Obrażenia, czasem na wagę złota.
To jest, ta zamianka chyba jest najlepsza, dlatego że ta karta jest pod tym względem, no fenomenalnie, zmierzam do tego, że to jest fenomenalna kombinacja, którą chcecie widzieć i naprawdę tu można robić fantastyczne rzeczy. Także faktycznie, jak się tylko pojawiła ta karta, ludzie pewnie sobie o tym przypomnieli, hej, może dobrze byłoby dodać golema do tej talii i faktycznie on się tutaj sprawdza, jest po prostu na wagę złota. Przewodnicząca, ja bym nawet zagrał po dwie sztuki, ale okej. <laughs> Milcząca wichura, dlatego że macie przewagę kart na stole, no i ta piątka, no 1-3 statystyki, więc zamianka jest przepotężna. Wzmocniony natomiast dlatego, że dobieramy karty. I czasami jest to na wagę złota, możecie mi zaufać. No i mamy kilka finisherów w postaci Zabawmy się. Mamy mistyczny, patyk dotykania, mapę slumsów, głównie po to, żeby dać jakieś jednostki, które ma bardzo dużo ataków, no bo nieuchwytność czasami trudno jest powstrzymać, po prostu. No i rzut ciastem, pamiętajcie, nie działa to tylko i wyłącznie na przeciwników. To działa także, słuchajcie, na Nexus. Także moi drodzy, ja jestem ciekaw, jak to wypadnie i czy wygramy jakąkolwiek grę, jeżeli tego zaklęcia nie dobierzemy. To mnie zastanawia. Moi drodzy, idziemy z gierkami. Jeżeli chcielibyście zobaczyć moje rankedy w platynie, to dajcie znać. Ja co prawda bardzo mało czasu ostatnio poświęcam tej grze, ale chętnie wam pokażę mój deck, agro deck, który sobie stworzyłem i sprawdza się bardzo dobrze. Ostatnio prawie wygrałem 4 gry na 4 gry, tylko spotkałem kontrę, a i tak prawie wygrałem, także jestem zadowolony. Gramy na bardzo silny deck. Pierwszy poważny problem, na pewno już wiecie jaki. 8 kart, niestety nie trafiamy naszego win condition, ale to dobrze, bo ja chętnie przedstawię wam rezultat takiej gry bez zaklęcia za 2. Po prostu. Jeżeli pojawi się tu karta za 1, o, to była najlepsza możliwa karta za 1.
Przyjmę tę moc w imieniu mojej pani. Celuj w serce.
Naprawdę jest fenomenalna. Nie wiem, czy oni nie powinni tutaj obniżyć ten punkcik zdrowia. No ta artyleria jest naprawdę fajna. Pewnie poleci tu wyposażenie.
Kolejne łowy.
Zagrajmy w ten sposób. Wydaje mi się, że to było nawet, nawet, nawet. Poza tym możemy tutaj przypauzować. Nie wierzę, żeby miał aż tyle obrażeń. Dalej gramy niestety bez bardzo ważnej karty dla nas.
Poszukuję broni godnej Naga Kaburossy.
Nie podoba mi się to, że ja mam tylko pawiana do zagrania. No nic.
Chyba mamy coś, co dotyczy tego śledztwa. Jaki jest motyw?
Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, bo widzieliście, że musiałem to zablokować.
Upolowania.
Swoją drogą już dobrany Kayn. No, dosyć zabawne to było zagranie. Muszę sobie przypomnieć, jak był dobierany Kayn. Okej, 4 jednostki. Dobrze, mamy początek już. Nie wiem, czy nie warto było zrobić pauzy. Zobaczymy, co zrobi mój przeciwnik. No jest mocno. Jest mocno tutaj. Sytuacja postawiona. Zagram pod następną rundę. Będę mieć fenomenalną kartę. Ale obawiam się, że jesteśmy troszkę w plecy jednak. Gram też bez many. Całe szczęście, że to w następnej rundzie wszystko się wydarzy. No i trzeba będzie chyba tylko wichurę dorzucać, prawda? Nie mam tutaj kompletnie... Nie mam kompletnie tutaj pomysłu, jak to ugryźć. Gdybym zagrał to inaczej, być może byłoby zdecydowanie lepiej. Jeszcze na domiar złego... Nie, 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 może tutaj zróbmy tak i teraz zróbmy tak. Najlepsze statystyki, myślę. To jest dla niego mały problem.
Dziecka już nie ma. Został zabójcą.
Będzie chciał złapać tutaj kartę na pewno.
Nie ruszaj się.
A tego zagrania nie rozumiem. Bardzo ładnie sobie tutaj stół tworzy, no ale to nie jest coś, na co ja mam odpowiedź, prawda? Ale wiecie co? Kontynuuję moje natarcie. Chyba najlepsze statystyki wezmę.
Mury kształtują i unoszą.
Mam nadzieję, że to nam pomoże. Bo teraz tak sobie myślę, że biorąc pod uwagę to, jak to wygląda, mamy 6 obrażeń z wpływu. Więc wydaje mi się, że powinniśmy tutaj... Nie, przede wszystkim Kayn powinien być drugi, nie? Kayn, żeby tu zagrać darmowy atak i wtedy zabija nam 7-3 i ja na to nic nie poradzę. Okay. Wow!
Wow. Złoto 2. Nawet z Aatroxem. Nawet z Aatroxem będziesz mieć, kolego, problem. Nie zagrał pod Czemu nie Aatrox? Czemu nie Aatrox akurat? Czemu nie Aatrox? Oddałeś mi ruch. Rzucasz, musisz rzucić Kayna teraz. Za 0. Czemu tak?
Będą bać się mojego imienia.
W tym deku... Tutaj jego zadaniem, jego obowiązkiem było zagranie Aatroxa, żeby uleczyć. I popełnił katastrofalny w skutkach błąd. I co najważniejsze, nie wiem, czy on w poprzedniej rundzie miał szansę taką, ale powinien zrobić dokładnie to samo, co zrobił w tej rundzie. W poprzedniej. Bo tam były karty z wpływem. Dużo błędów po stronie mojego przeciwnika. Nie wygralibyśmy tej gry, gdybyśmy, słuchajcie, grali na kogoś lepszego, ale to dobrze, bo to jest materiał dla was, żebyście mogli się czegoś nauczyć i coś wyciągnąć z tych filmów, jeżeli jesteście początkującymi graczami. Moi drodzy, zapraszam was na kolejną grę. Oh, wow. Hu. No to jest doprawdy ciekawe zagranie. A właściwie wybór. Znowu 8 kart, znowu niestety zaliczamy pudło i niestety tym razem nie mam tamtej trójki, którą postanowiłem odrzucić. Never mind. Tym razem gramy na kogoś lepszego, na brąz 4, moi drodzy. Zobaczymy, jak mu pójdzie zagranie Anivią. Czyżby to był jakiś smurf? Przekonajmy się. Myślę, że 3-2. O kurde. O, zobaczcie, zobaczcie, co się stanie. Wow. Okej. Chciałbym najpierw wybejtować coś.
Nie dajmy mu znać, że mamy za takie zagranie. O, to jest dobre pytanie, bo nie wiem. Chyba może naznaczony na wszelki wypadek.
Co to takiego? Nowe statko.
Niezłe, niezłe, niezłe obrażenia, to mi wystarczy.
Prowadzimy pościg.
Zemsta już? Czy Frostbite? Niezależnie od tego, co on tu zagra. Wolałbym, żeby nie dobierał zaklęć. Bo musi mieć tragiczną rękę. Dobra, to jest pewne ryzyko, ale uważam, że zagrał to z powodu tego, że ma tragiczną rękę. Tak, to jest moja myśl, bo zobaczcie, on nic nie zagrywa. On nic nie zagrywa. Jestem ciekaw, jak dużo Kolego. No ty grabisz sobie, jak grabież. Okej, to był misplay, duży z mojej strony. To był duży misplay z mojej strony. Bo on zabije tę kartę, ale z drugiej strony zmarnował już wszystkie punkty. O kurde. Zwiat raczej tu sobie nie poklika. Ale mamy kartę 1, więc to może się udać. Mamy dwie jedynki.
Nieustannie obserwuję.
Obojętnie chyba.
A to mam z zadania pobocznego.
Szkoda, że statystycznie się... A, misklik? Nie, nie, zabrakłoby mi punktu anyway.
Te slumsy dały mi w kość.
Idealnie.
O tak! Jeszcze większa broń!
Wszyscy mile widziani.
Jest prawie koniec gry. Well played, well played.
Au!
Well played. Kolega w ciemno rzucił Anivię, więc to był jego problem.
Śnieg, wiatr i lód!
Nie jesteś bohaterem, co?
Zagram jeszcze spod baita chyba. Niech myśli, że nie możemy skończyć gry. Bo tutaj stracę teraz kartę, zagram sobie tak. Zmuszę go do jakiegoś zagrania. O kurde. Za dwa? Holy shit. 4-4 jest ok.
Rozgrzej się trochę.
Spodziewaliśmy się tego zagrania. Może trzeba było zaryzykować. Myślę, że miał zaklęcie jeszcze w zanadrzu, więc zaraz zobaczymy zresztą, co teraz wykombinuje kolega. Wciąż ma bardzo dużo do zrobienia. To zrzucimy chyba trójkę sobie. Chociaż nie wiem, czy nie powinienem grać, był tutaj, zobaczymy zaraz. Okej, takie buty stawiasz? Dobra, to jest mega dziwne zagranie. Z jego strony rzecz jasna. 3-2 może być, mimo że wróżek nie mam. Aktualnie chciałem to zrobić dlatego, że mam tak, to, to i to. Rozumiecie? Chociaż dwójkę na wszelki wypadek chciałbym odrzucić. Nie rozumiem. Nie rozumiem, bardzo dziwna gra, ale niech będzie, słuchajcie, niech będzie. Ja i tak sobie tam trochę nonszalancji wprowadziłem w gameplay. Koniec końców wygrywamy, więc jest super, jedziemy z trzecią i ostatnią grą. W poprzedniej grze powinniśmy od razu narzucać tempo, żeby była jasność. Ja nie wiem, dlaczego on tak dużo pauzował. Fiora? Widziałem, że bardzo dobrze radzi sobie. Wow, to jest pierwsza taka sytuacja, że możemy tutaj normalnie pograć sobie. Chciałem wam dokończyć myśl. Widziałem wersję z Galio, Fiora Galio i widziałem, że radzi sobie całkiem nie najgorzej. Ja próbowałem tym wbijać rangę, tylko ja pamiętam, że ta Fiora była bezużyteczna, dlatego że jestem zdania, że mało jest aktualnie kart, które Fiora może zabijać. No i też mam nadzieję, że tutaj przeciwnik nie wyszedł, bo po raz pierwszy mamy równoległe linie czasowe.
Więc fajnie byłoby tutaj pod nie sobie zagrać. A ja tutaj z chęcią spauzuję, bo jak widzicie przez najbliższe tak naprawdę dwie rundy nie mam takich idealnych kart, żeby grać pod dwójkę, więc my troszeczkę tutaj zmienimy nasz gameplay. Tym razem mamy aż za dużo jedynek. Nie mamy karty za dwa. Podoba mi się milcząca wichura, bo to jest fenomenalna karta, jeżeli chodzi o nasz archetyp grania, nasz pomysł, kombinację. W ogóle bardzo fajny art. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest ona. Jest, widzicie? Jaki tym razem przeciwnik? Złoto 2. My oczywiście gramy swoje, ja tutaj się nie cykam wcale, możemy grać. Musimy też się wypstrykać z many, żeby sobie ewentualnie pauzę zrobić. Dziwię się i w sumie się nie dziwię, ale nikt nie gra już Ionią. Ionia, no, kurzy się w kącie, w skrzyni. Bo moi drodzy, nie oszukujmy się, ale bardzo dużo straciła. Lee Sin, powiem wam, że jest zbyt problematyczny. Uważam, że Lee Sina po prostu zbyt wiele aktualnie kart potrafi skontrować w bardzo łatwy sposób. Chyba atak. Zagramy pod Grenadiera.
Szukam bohatera dla mojej bohaterki.
Już wam tłumaczę dlaczego. Bo to Fiora. W następnej rundzie... A. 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 Aha.
Wolałbym żeglować, ale tu też nie jest najgorzej.
Wszystkie wybory były dobre, ale ja byłem troszeczkę greedy, bo chciałem zagrać wokół Puchatego. Cholipka, no powiem wam, że to, co zrobiłem w poprzedniej rundzie, było karygodne, bo sobie ubzdurałem, że mamy oczywiście token ataku. Nie podoba mi się to, w jaki sposób przeciwnik gra, bo nic nie rzuca kompletnie. Nie rozumiem. Dziękuję, miło z twojej strony. Nareszcie coś tutaj możemy teraz grać. Frostbite'cik albo nic. Dziękuję bardzo. Miło z twojej strony, doceniam to zagranie. Najgorsze jest to, że mój teraz kolega nic nie robi, więc prawdopodobnie zagramy pod zaklęcie, to jest moja koncepcja. I sobie można zrobić przewagę kart na stole? To jest dopiero pierwsza karta, jaką zagrał tak naprawdę. Chyba będę greedy. O, a to dosyć ciekawe.
To dosyć ciekawe. A, dlatego grają tutaj banana w tym deku. Okej. W następnej rundzie podejrzewam, że pojawi się jakiś pojedynek. Więc my chyba po prostu narzucimy tempo. Myślę, że to już jest koniec. Nie rozumiem za bardzo mojego przeciwnika. Ale niech będzie. Kiedy podczas tej rundy zagrasz kolejną jednostkę, przewagi... A to przy zagraniu jest.
Jestem adeptką stylu nawałnicy.
To jest coś pięknego i coś smutnego dla tego pana. Moi drodzy, słuchajcie, no nie ma tutaj co zbierać. No już rozumiem, dlaczego ten deck jest taki mocny, ale...
O dwa kroki do przodu. To ma być wyzwanie?
Frostbite. Pamiętajcie, że w tym wypadku najwięcej bije karta po prawej stronie. Pamiętajcie, że wpływ się wlicza. Jeżeli zagracie Frostbite'a, to ten wpływ nie zadziała. Co za tym idzie, nie będzie aż 3 punktów obrażeń.
Kiepsko ci idzie.
Zastanawia mnie, czy... Co on robi? To mnie zastanawia. Nie podobają mi się karty w mojej ręce, ale pamiętajcie, że my kończymy no pojedynek albo Frostbite. Ale jeżeli zagra Frostbite'a na ósemkę, traci Fiorę, którą chyba właśnie dobrał z dwójki swoją drogą. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje z tymi graczami, bo ich tempo podejmowania decyzji przypomina mi naprawdę stary komputer. Jeżeli chcesz zagrać Frostbite'a, to musisz zagrać Frostbite'a, nie możesz tego zaklęcia, które trzymasz. Udało się. Dziękuję bardzo. Udało się nareszcie to zagranie.
Wszystko, na co pracowałam.
Świetnie to zagraliśmy. Wpływ. Super, cudownie. No i teraz wystarczy zrobić przewagę kart na stole. Może zaklęcie znajdę mistyczny. Albo nie. Byłoby śmiesznie, gdyby grzybka dostał. Najlepsze statystyki.
Czekają zdumiewające osobliwości.
Tu widzę baga jest, baga jeszcze. Za mocny ten deck, tyle wam powiem, za mocny ten deck, ale dzisiaj no przeciwnicy... Cieszę się, że zobaczyliście błędy przeciwników i to, jak się nie robi decków. No mój przeciwnik nie miał kompletnie nic do zagrania w early. Co za tym idzie, zachęcam was do tego, że kiedy zdarzają się takie sytuacje, to dorzućcie więcej tanich kart. Tak jak ja to mogę robić, bo ja mam sporo tanich kart. Tyle ode mnie, trzymajcie się do następnego. Jo.